Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie chciałem wam opowiedzieć o, w zasadzie to w sumie jest taka teoria, która krąży wokół trochę graczy GTA, więc to nie są fakty i należy to wszystko brać z bardzo dosyć dużym przymrużeniem oka. Dlaczego po prostu tak ludzie uważają? Mianowicie w samym tytule, jak widzicie, ludzie uważają, że trailer GTA 6 pojawi się w październiku. Dlaczego trailer GTA 6 miałby się pojawić w październiku? Co za tym przemawia i tak dalej. Pierwsze musimy się trochę cofnąć do, po prostu do przeszłości, gdzie w sierpniu opowiadałem na temat wyników finansowych Take-Two. Take-Two to jest spółka macierzysta od Rockstara. Ma trochę więcej oczywiście rzeczy do roboty, to w sensie oni mają pod sobą trochę więcej firm niż tylko Rockstar, ale no nas interesuje tylko i wyłącznie Rockstar. No i mianowicie oni sobie powiedzieli dokładnie coś takiego, to jak tutaj właśnie możecie zobaczyć. W zasadzie tutaj dokładnie mamy to zdanie, które nas interesuje, czyli tam prezes generalny Take-Two Strauss Zelnick powiedział, że on się spodziewa, że przyszły rok finansowy 25, rok fiskalny, będzie nowym rekordem w po prostu całym biznesie Take-Two. Rok fiskalny to jest od 25, zaczyna się od kwietnia 24 i jest do marca 25. Sądzą oni tutaj niżej, że Take-Two będzie w stanie zrobić 8 miliardów, czyli będą mieli oni potencjalny wzrost o 2,5 miliarda. No i na podstawie tego spekulują, że po prostu GTA 6 wyjdzie w 2024 roku, no bo jaka inna gra mogłaby takie wyniki zrobić, bo to jest naprawdę bardzo duże liczby i raczej jest bardzo mało prawdopodobne, że uda się to osiągnąć przez jakieś mikrotransakcje czy coś w tym stylu. Zwyczajnie będzie to niemożliwe. Więc dlaczego oni uważają, że akurat konkretnie musi być to październik? Dlaczego w październiku to musi wyjść? Otóż, jeżeli byśmy sobie spojrzeli na daty, kiedy Rockstar wydawało trailery, możemy się cofnąć naprawdę bardzo, bardzo daleko, chociaż to są, mówię, to aż zbyt daleko, ale na przykład na obalenie tego wszystkiego przychodzi na przykład trailer Red Dead 1, który po prostu wyszedł 13 maja 2010. Następną rzeczą, która jest bardzo blisko października, jest trailer GTA 5, ale wyszedł 2 listopada 2011. Coś nowszego w sumie, czyli Red Dead Redemption 2. Można powiedzieć, że praktycznie najnowsza gra od Rockstara. Jak widzimy, trailer wyszedł 20 października. No więc tutaj coś się zgadza. Trailer edycji definitywnej też wyszedł 22 października. Mamy jeszcze, spojrzałem oczywiście na daty wydań po prostu od Rockstara. Więc mamy od Rockstar Games, mamy różnego rodzaju daty i myślę, że oczywiście nie ma sensu patrzeć tak bardzo aż do tyłu, więc możemy się skupić praktycznie na najnowszych. No jak widzimy, definitywna edycja, listopad. Tutaj mamy Red Dead Redemption 2, tu mamy akurat październik, że gra wyszła. Domyślnie na PS4. Wcześniej jeszcze się cofając, mamy Laniorę, ale tu mamy już grudzień. GTA 5 w zasadzie to był wrzesień, bardzo blisko października. Nie wiem, no patrząc coraz bardziej do tyłu, to oczywiście to są różnego rodzaju miesiące, ale czasami październik się tutaj przebija. Choćby w GTA 4 też mamy październik, dodatek. Chinatown Wars też mamy październik. Chociaż to akurat jest, myślę, że przypadek, że jest tutaj październik, bo tak naprawdę to domyślnie, jak widzimy, wyszło w marcu na Nintendo DS. Dopiero później na PSP. GTA na przykład 4 Lost and Damned wyszło w lutym wyszło. Później w kwietniu. Midnight Los Angeles. Mamy październik, ale tu się cofamy tak daleko, że to już nazwijmy, że nie jest zbyt aktualne. W każdym razie ludzie spekulują, że po prostu pojawi się październik, gdyż skoro przyszły rok musi być, no to jakiś z tych dni po prostu musi się z tym zgadzać. Do tego, że jeszcze Rockstar jak wydawał po prostu gry, też były one w październiku, to październik jest tym miesiącem, który może być potencjalnym rzeczą, gdzie pojawi się nam trailer do GTA 6. Jednakże, czy rzeczywiście się pojawi? Jak mam powiedzieć wam, ja nie robię w Rockstarze, więc to jest jak mówienie, że będzie albo nie będzie. Równie mógłbym zrobić rzut monetą i myślę, że to będzie miało tyle samo prawdy niż to, co teraz aktualnie mówię. Może będzie, a może nie będzie. Ja nie robię w Rockstarze, więc ciężko mi powiedzieć. Przyszły rok fiskalny wskazuje na to, że raczej w nim wyjdzie GTA 6. Ale jak było powiedziane, rok fiskalny 25 zaczyna się od kwietnia aż do marca, więc może się nawet przedłużyć i może wyjść w lutym na przykład to GTA 6. Też tak może. Nie ma co do tego pewności. Jedyne to jest tylko wiadomo, że GTA 6 oczywiście powstaje, przez co były wycieki wtedy od hakera. Trwają nad nim prace. Czy są to prace już zaawansowane bardzo, czy też nie. Zależy, mówię, jak można patrzeć na te daty, bo tam akurat było widać, że oni po prostu testowali w tym wycieku dosyć dużo rzeczy. Więc no moja ogólnie konkluzja na ten temat jest taka, czy wyjdzie trailer GTA 6 w październiku? No może wyjdzie, a może nie wyjdzie. Nie wiem, będą miały dni, to się dowie, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie. Ale ja bym się na takie rzeczy nie nastawiał. Druga rzecz, słuchajcie, to jest tylko trailer. To nie jest gra, że ona będzie że wiecie, już zapowiedzą wszystko. Trailer sobie mogą wydać i później może gra sobie być ileś. No i w sumie tyle mógłbym powiedzieć na ten temat, no bo nie ma tutaj nic takiego, co można by więcej się na ten temat wypowiedzieć. Więc do następnego, cześć.